Czy obrałeś sobie za patrona świętego Antoniego z Padwy?
Bądź opiekunem tych, którzy się do Ciebie uciekają.
Niech się spełni wola Twoja, niech się znajdzie.
Zguba moja, w malutkiej Padwie jest grób Twój, naucza, cieszy i pociesza. Przychodzi nędza i płacze, przychodzi rozpacz i milczy, nieszczęście i patrzy w Twoją dobroć. Święty Antoni, ratuj, niech za Twoją przyczyną nawróci się wielu. Ty wiesz, skąd czyha pokusa. Zachowaj od nieszczęść, smutków, chorób. Błagam Cię, święty Antoni, racz mnie wspierać, wyprosić łaskę. Spójrz na te przeróżne prośby.
O najmiłościwszy opiekunie, udziel mi swojego błogosławieństwa.
Do Ciebie ślemy tę modlitwę.
Bo święci wypraszają u Pana Boga.